Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy robić kiełbasę. Bardzo prostą kiełbasę. Ułatwiłem sobie dzisiaj zadanie, bo wszystko, czego potrzebujemy, jest tutaj. Praktycznie można tak powiedzieć. Co to będzie? Kiełbasa firmowa JELUX. Jest to gotowa przyprawa właśnie od firmy JELUX. Szczerze nie zamawiałem, gdzieś mi tam podrzucili. No i będę musiał zrobić, dlatego że to jest takie trochę pójście na łatwiznę. Usiądę sobie. Już Wam mówię, co będziemy potrzebować. Saszetka z przyprawami. Powiem Wam, co tutaj jest. Czosnek gryz. Czosnek gryz. Gryz to jest czosnek po prostu suszony w takich dosyć dużych ziarenkach. Dosyć grubo zmielony, wysuszony i grubo zmielony, tak samo jak pieprz. Tak samo właśnie jak pieprz. Bo tutaj też idzie pieprz gryz. Od początku. Czosnek gryz. Tutaj w ogóle Wam się wyświetla, jakie tutaj są przyprawy. Czosnek gryz, pieprz czarny gryz, pieprz biały gryz, gorczyca ziarno, majeranek, pieprz zielony gryz i w sumie to wszystko. Zacnie to wygląda. Ta przyprawa, jak widzicie, dopiero odpieczętowuję. Nie wąchałem, jak te przyprawy pachną. Ciekawy zapach. Majeranek się przedziera delikatnie. O, i trzy rodzaje pieprzu. Trzy rodzaje pieprzu też daje po nosie. Na pewno wyjdzie zacna kiełbasa. Szczerze, nigdy tak nie robiłem, więc warto spróbować i powiem Wam, czy warto coś takiego sobie na przykład zakupić. Jakie będziemy mięso do tego potrzebować? Mięso łopatka, grubo mielona, to wszystko. Ja tutaj mam 5 kg tej łopatki. Zobaczcie. Dlatego, że to opakowanie ma 50 gram właśnie tych przypraw i 10 gramów daje się na 1 kg, czyli 5 kg na całe to opakowanie. No i oczywiście peklosól będziemy potrzebować 17 gram na każdy kilogram. No i w sumie to będzie tyle. Oczywiście jeszcze jelita. Jelita wieprzowe kaliber 28-30. Ja chyba nie mam takich jelit, nawet jeszcze nie patrzyłem. Mam chyba 26-28, ale to praktycznie to samo. Troszeczkę mniejsze, więc będzie dobrze na pewno. Co będziemy robić? Dzisiaj to mięso sobie pokroję, zapekluję, wstawiam do lodówki w tym oto pojemniczku. Jutro przyprawy wrzucimy. Może dolejemy minimalnie wody, jeszcze nie wiem, chociaż tam nic nie piszę, ale chyba dolejemy troszeczkę.
I będziemy dawać w jelita i wędzić. Zapraszam Was na film. Kroimy tą właśnie łopatkę. A więc zobaczcie, nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Zobaczcie, jak to łopatka trochę jest otłuszczona. Kroję na takie kawałki, aby przez 24 godziny ładnie mi się zapeklowały. Czyli taka kostka 3 na 3, maksymalnie myślę, że 4 na 4 i będzie dobrze. To mięso będzie mielone tylko na jednym sitku, więc ja tutaj nie wycinam po prostu tego tłuszczu, tylko wszystko razem będzie mielone, nie trzeba tego segregować mięsa, klasyfikować, tak to się chyba fachowo nazywa, ale jak już wcześniej kiedyś mówiłem, ja tam nie jestem fachowcem, tylko samoukiem. I tak to właśnie wygląda. A więc widzicie, mięsko ładnie pokrojone w kostkę. 17 razy 5 jest 85. 17 gram peklosoli na każdy kilogram. 85, 50, 63, 85, 86 jest, 85 gram na każdy kilogram. Tak to się prezentuje. Zasypujemy i porządnie musimy to teraz przemieszać. A więc, moi drodzy, tak to właśnie wygląda. Wstawiam to mięso do lodówki. Wiem, pewnie Wam się nie podoba, że plastikowy pojemnik. Będę robił też inną kiełbasę, więc drugi pojemnik też mi jest potrzebny. <laughs> Tak to właśnie wygląda. Wstawiam to do lodówki na 24 godziny. Jutro mielimy. Dosypujemy przyprawę.
Dajemy w jelita i będziemy wędzić. Mam nadzieję, że wyjdzie pyszna kiełbasa. Nigdy nie robiłem tej kiełbasy z właśnie gotowego. W sumie to żadnej kiełbasy jeszcze nie robiłem z gotowych przypraw. Wiem, że są takie. Potestujemy trochę, a co? Pozdrawiam i do zobaczenia jutro. A więc witajcie, moi drodzy, kolejnego dnia. Po 24 godzinach około mięsko ładnie zapeklowane. Zobaczcie, tak pięknie wygląda. Będzie zacna kiełbasa. Właśnie taka, właśnie taka. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Co tutaj jeszcze producent pisze, czyli firma JELUX. Sitko 13 mm lub szarpak. Szarpak lub sitko 13 mm. Teraz tak. W zależności jaką wy macie maszynkę. Ja mam maszynkę numer 32. Ten odcinek sobie zobaczcie, co to za maszynka, gdzie ją kupiłem, za ile i co możecie z nią, z tą maszynką dostać, jakie sitka. I zobaczcie, szarpak lub trzynastka. No i jeszcze jedna kwestia, czy wy macie, napiszcie mi proszę, czy są dostępne sitka numer 13 w waszych maszynkach, bo ja mam co dwa, czyli dwójkę, czwórkę, szóstkę, ósemkę, dziesiątkę, dwunastkę, czternastkę. Czyli będę mielił na 14, bo 13 mm nie mam i szarpak. Albo na takim, albo na takim, ale zobaczcie, jakie ma oczka trzynastka, czternastka, a jaki szarpak. Tak to właśnie wygląda, czyli ja proponuję w moim przypadku maszynka 32, czternasteczka. Czyli trzeba ją po prostu, ten nóż, czternastkę zakręcić i całość będziemy mielić właśnie na czternastce. Dobrze trzeba zakręcić. Właśnie tak. To na razie na bok, ale wcześniej namoczę sobie jelita. Tutaj proponowane jelita są kaliber 28-30. Niestety nie mam. Mam 26-28. To są jelita naturalne od firmy JELUX na pasku. Tak one się prezentują. Jest ich tutaj 10 metrów, także spokojnie to wystarczy. Myślę, że połowa pójdzie, ale namoczę sobie całość. To już można wyrzucić do kosza.
Zobaczcie, tak jelita się prezentują. Trzeba je namoczyć. Ciepła woda, około 30 stopni. Przelejemy je troszeczkę w środku. Zanim mięso pomieszam, zmielę, pomieszam, myślę, że godzina. Posprzątam grajdołek. Godzina minie. Więc one spokojnie się namoczą i będzie super. A więc maszynka już uruchomiona prawie że. I mielimy to mięso. A więc tak się prezentuje zmielone mięsko. Przemieszałem je tak delikatnie. Zobaczcie, tak się prezentuje właśnie ta przyprawa. Ma dosyć grube takie ładne kawałki, ja wam pokazywałem już, dlatego że jest właśnie czosnek, gryz, pieprz czarny gryz, pieprz biały gryz, gorczyca, ziarno i pieprz zielony gryz. Tak to właśnie wygląda. 50 gram. Tutaj jest 50 gram, a dodaje się 10 gramów przyprawy na kilogram mięsa, więc 5 kg, całe opakowanie. Bardzo pięknie pachnie i aromatycznie ta przyprawa. Zobaczcie, tak pięknie wygląda. No i teraz należy to porządnie wymieszać, przemieszać, tak aby się wszystkie składniki wymieszały ładnie. Wiecie co, ja doleję jeszcze tutaj wody zimnej oczywiście. Na całość dam 200 ml wody. I mieszamy do momentu, aż zacznie się to mięso nam kleić do ręki. Odstawię na 15-20 minut dosłownie. Posprzątam grajdołek, przyniosę nadziewarkę. No i będziemy nadziewać. A więc tak to się prezentuje. Mięso jeszcze przemieszałem. Dajemy do nadziewarki. Posmarowałem troszeczkę tą nadziewarkę olejem, takim jadalnym.
Trzeba porządnie ubić. To jest nadziewarka 5-7 litrowa. Czy 5-litrowa, już wiecie co, już nawet nie wiem, ale myślę, że chyba 5 raczej. 5 litrów. Cylinder nie jest zbyt duży, to chyba 5. Pytacie często, gdzie ją kupiłem, ale naprawdę gdzieś z Czech zamówiłem, była dobra cena, nie ma na niej żadnych emblematów, także nie wiem, jakiej jest firmy. I tutaj jeszcze mi troszeczkę tego mięsa zostało. Ładnie to wygląda. Uwierzcie mi, że pięknie pachnie. Teraz cylinder damy z drugiej strony i bierzemy się za nadziewanie. A więc tak to się prezentuje. Zakładamy ten pasek. Można go z tej lub z tamtej strony ściągnąć. Aj, troszkę za dużo tego farszu mi wyszło. Zawiążemy tutaj supełka. Nie będę zbyt mocno nabijał, tak mniej więcej w sam raz. Krótkie kiełbaski będę robił i będzie dobrze. Zobaczcie, jak zbiera Wam się powietrze. Wystarczy puknąć nożem drugą stroną i ładnie wyszło. A więc tak się prezentuje. Porobię sobie takie niewielkie kiełbaski, aby ładnie się prezentowały. I będziemy powieszę w domu w temperaturze pokojowej, dosłownie na godzinę, półtorej. Zobaczcie, tak to się ładnie prezentuje. Tutaj tego flaka troszeczkę obetniemy. O właśnie tak.
Tak to się ładnie prezentuje. Powieszę na drążkach wędzarniczych tak około godzinki, półtorej. Ogarnę tutaj cały ten mój bajzel i będziemy zabierać się za wędzarnię. Niech się troszeczkę wędzarnia długo nie była używana, więc myślę z pół godziny niech sobie pochodzi na 60 stopniach Celsjusza. Niech ta wilgoć trochę z niej wyjdzie i będziemy wieszać, osuszać tą kiełbasę w wędzarni. Pokażę Wam zresztą, jak to mniej więcej u mnie wygląda. Zobaczcie, piękne. Do zobaczenia przy wędzarni. A więc witajcie przy mojej wędzarni. Tak się kiełbaska ładnie prezentuje. Zobaczcie. Nie ma na razie nic ciekawego, szaro i ponuro. Będzie się teraz ogrzewać, jest zimna zupełnie, delikatnie jeszcze się klei, lepi, czuć po rękach. Półtorej godziny wisiała, półtorej godziny, godzinę 40 jakoś tak. Musi być sucha, zupełnie sucha w dotyku. Wtedy dopiero będę puszczał dym. No i co? I tak to po prostu wygląda. Nic tutaj nadzwyczajnego nie ma, no ale wiadomo, jeśli ktoś nie wie, pamiętajcie, nie ususzycie, nie pomalujecie na przykład mokrej ściany, tak samo nie pomalujecie dymem mokrej wędliny, mokrej kiełbasy, więc ona musi być sucha. Ustawiłem grzałkę na 50 stopni, wentylator włączony. O właśnie, jeszcze zapomniałem, uchylę sobie, zobaczcie, daszek, aby ta wilgoć mi, widać, mam nadzieję, aby ta wilgoć mi szybciej wychodziła. No i tak to wygląda. Włączę się, jak będę włączał, jak będę podpalał dymogenerator. Już Wam pokazuję, jakich zrębek użyłem. Użyłem takich zrębek, zrębki wędzarnicze bukowo-olchowe, oczywiście od firmy JELUX, klasa 04, kilogramowa paczka, ona starczy na dwa dymogeneratory. Dlatego, że już używałem takich, została mi jeszcze jedna paczka, trzeba będzie zamówić. No i cóż, tak to wygląda. Do później. A więc wędlinki już są suche. Pokażę Wam, jak to wygląda. Wentylator już wyłączam. Zobaczcie, jakie te jajeczka w skorupce z wołowinki. Są suchutkie w dotyku, ciepłe. Więc zamykamy. Tak to się właśnie odbywa u mnie.
Włączam pompkę. Jak widzicie, zrębki już są rozsypane. <laughs> Zapalamy dymogenerator z jednej strony, jak i z drugiej strony. I za chwilę powinno się ładnie dymić. Już się dymi. Jak będą ładne kolorki po 2 godzinach. Jest godzina parę minut po 8, więc ogrzewało to się, suszyło to się godzinkę, myślę jakoś tak, nawet nie patrzyłem dokładnie, ale chyba godzinę. Jest 15 po 8, bo patrzę w tej chwili na zegarek i włączę się i powiem Wam, pokażę Wam, jak wyglądają właśnie te wędliny po 2 godzinach wędzenia. Tak to właśnie wygląda. Do zobaczyska później. Oczywiście zapomniałem dodać kiełbasę, jak i te jajka będę wędził w temperaturze około 55 stopni. 50, 60, 55 to jest tak optymalnie, czyli będę starał się tak utrzymywać temperaturę 55 stopni. Jak długo? Aż będą ładny miały kolor, ale podejrzewam, że tak ponad 3 godziny, 3,5 myślę, dlatego te zrębki wędzarnicze na tak długo mi starczą w dymogeneratorze. Oczywiście w zależności jak szybko pójdzie dym. Nie jestem, jak pójdzie powietrze z tej pompki akwariowej. Nie jestem w stanie tak wyregulować, że akurat tyle, więc będzie ładny kolor. Jak już będzie ładny kolor, resztę zrębek się wypali te kilkanaście, załóżmy, minut i będzie super. Tak też właśnie zrobię i będzie dobrze. Widzimy się za 2 godziny. A więc minęło 2 godziny i zobaczymy, jak te wędlinki wyglądają po 2 godzinach wędzenia. Patrzyłem jakieś pół godziny temu i powiem Wam, że było ładnie, a nawet bardzo ładnie. I zobaczmy teraz. Wezmę światełko bliżej. Zobaczcie, jakie piękne. Jeszcze się dymi. Także jeszcze trochę. Kiełbasa, zobaczcie, jaka piękna.
Super. Jeszcze chwilę. 2 godziny, jeszcze z godzinkę. A więc zaczynamy podpiekanie. Zielony tutaj miga, wiem, ale 90 widzicie. Temperatura rośnie. W środku wyroby 31, 30 mają. Tak to się prezentuje. Zobaczcie, tak to pięknie wygląda. Sondy powbijane, jak tutaj widzicie. I tak jak mówię, zaczynamy podpiekanie. Kiełbasa do temperatury 71, 72 stopnie jakoś tak, żeby doszła ta temperatura. Mam jeszcze taki sposób, jak ścisnę kiełbasę, ona zacznie tak szumieć. To wtedy jest dobra. Zimno jest bardzo, nie wiem, czy będę później nagrywał, ale spróbuję Wam to pokazać, jak ona szumi. <laughs> Taki właśnie mam sposób na dopiekanie kiełbasy w wędzarni. Wiem, mówiłem na początku, że będę ją parzył, ale zdecydowałem, że podpiekę będzie smaczniejsza. Oczywiście to jest kwestia gustu. Czasem jest tak, że kiełbasę również parzę do tej temperatury w wodzie o temperaturze 85 stopni, ale tym razem podpiekę ją w wędzarni. Tak to wygląda i do zobaczenia jeszcze później. A więc zobaczcie, będzie słychać, czy szumi. Doszła 71 temperatura do środka. Także tak to się prezentuje. Wiecie co, już jest późno. Widzimy się jutro. Rozkroimy kiełbaskę i zobaczymy, czy ona jest. Zobaczcie soczki, jak tutaj, mam nadzieję, że to widać, jak one sobie ładnie buzują w środku. Nawet zobaczcie, jak czyściutko jest. Nic nie wypłynęło, także super. Bardzo ładnie. Do zobaczenia jutro. A więc zobaczcie, tak się prezentuje kiełbasa. Kiełbasa JELUX z gotowej przyprawy. Pięknie wygląda. Zmielona. Łopatka wieprzowa na 14, tylko i wyłącznie. Pięknie wygląda, co nie? Próbujemy, rozkroimy, zobaczymy, jak wygląda w środku.
A więc weźmiemy tutaj pętko pierwsze z brzegu. Kurczę, mam nadzieję, że to światło mam tutaj dobre. I rozkroimy. Zobaczymy, co tu w środku piszczy, jak to wygląda. Rozkroję tak. Ktoś kiedyś mnie pytał, dlaczego się tak w ten sposób rozkrawuje. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, jak to wygląda. Tak średnio bym powiedział. A tutaj jest piękny, duży przekrój i widać, jak to wygląda po prostu w środku. A więc zobaczcie. Jeszcze raz. Tak się kiełbaska prezentuje. Próbujemy i zobaczymy, czy jest smaczna. Ja ją oczywiście już tak naprawdę próbowałem, ale spróbuję jeszcze raz. Bardzo pyszna. Nie czuć jakoś wyraźnie, lekko, lekko bardzo taka pikantna jest, bo był tam jakiś, w tej chwili nie pamiętam, dwa rodzaje chyba pieprzu. Pięknie wygląda, zobaczcie sami. Te duże kawałki przypraw gryz robią robotę, bo również je ładnie widać. Co mogę jeszcze o niej powiedzieć? Jeśli chodzi o tłuszcz, wydaje mi się, że dobra proporcja tłuszczu do mięsa z samej łopatki. Także naprawdę polecam zrobić taką kiełbasę, kiełbasę JELUX, kiełbasę firmową, a na pewno nie będziecie zawiedzeni, bo jest naprawdę pyszna i bardzo ładnie pachnie. Na pewno czuć te zrębki wędzarnicze bukowo-olchowe. Ładny ma taki zapach dymny, wędzonego. Także na pewno będzie dla Was pyszna. Na pewno nie będziecie żałować tej decyzji. Jak Wam się filmik podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooku. Zaglądnijcie również do opisu tego filmu. Znajdziecie tam kod rabatowy do firmy JELUX. Cóż mogę powiedzieć więcej? Zapraszam na następny film. Pozdrawiam i do następnego.